Taki prosty produkt dla dzieci zarabia na Amazonie około trzech tysięcy dolarów na rękę dla autora tego produktu. Jestem Tomek z bloga Od Kelnera do Milionera kropka p l. Dzisiaj pokażę Wam, jak stworzyć całkowicie pasywny dochód przy pomocy praktycznie darmowych narzędzi i jak sprzedawać produkty oparte o sztuczną inteligencję. Tworzenie własnych produktów online i zapewnienie sobie dochodu pasywnego nigdy nie było prostsze, ponieważ teraz możemy korzystać z narzędzi takich jak chatgpt, Midjourney bądź inne narzędzia oparte o sztuczną inteligencję, które pozwalają nam tworzyć produkt. Możemy łatwo stworzyć środek produktu, grafikę, okładkę oraz wszelkiego rodzaju opisy, które są wymagane podczas tworzenia produktu na Amazonie, ale też na innych platformach Print on Demand. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak zarabiać na Amazon K D P, zapraszam Was serdecznie na w pełni darmowy webinar, gdzie pokazuję krok po kroku, jak ta platforma działa i jak Wy też tam możecie zarabiać. Pod filmem znajduje się link, sprawdźcie sobie termin szkolenia i tam możecie się zapisać. Wróćmy do naszego produktu. Taki produkt sprzedaje się na Amazonie za około dziesięć tysięcy dolarów i przy cenie osiem dolarów daje to autorowi około trzech dolarów plus minus na rękę, czyli powiedzmy, że sprzedaje się w miesiącu według K D Spy'a tysiąc trzysta razy, daje nam to powiedzmy trzy tysiące dolarów na rękę dla osoby, która taki produkt wystawiła. I teraz tworzenie takiego produktu kiedyś było trudne, ponieważ trzeba było zlecić bądź samodzielnie przygotować okładkę oraz wnętrza produktu. Teraz możemy skorzystać z narzędzi darmowych, które wykorzystują sztuczną inteligencję do tworzenia tego typu właśnie produktów. Pierwszym krokiem, żeby stworzyć swój produkt na Amazon K D P bądź na inną platformę przy pomocy sztucznej inteligencji, jest wymyślenie sobie pomysłu na produkt. W tym celu wystarczy udać się na Amazon, poświęcić trochę czasu i zobaczyć, jakiego rodzaju produkty mamy. Gdy już wpadniemy na jakiś pomysł, weźmy sobie dla przykładu tutaj prosty produkt The Big Book of Silly Jokes for Kids, czyli proste żarty dla dzieciaków i powiedzmy, że chcemy sobie stworzyć tego typu produkt, podobny oczywiście, nie taki sam, przy pomocy sztucznej inteligencji. Nie ma naprawdę nic prostszego, ponieważ sztuczna inteligencja jest w stanie za nas stworzyć bardzo, ale to bardzo wiele rzeczy, których teraz nie musimy zlecać osobom typu freelancerzy na Fiverr, którym musieliśmy płacić, musieliśmy z nimi rozmawiać. Teraz możemy takie produkty stworzyć bardzo łatwo, wystarczy wpisać odpowiednie komendy w odpowiednich narzędziach i możemy mieć już swój dochód pasywny w postaci produktu. ChatGPT jest w stanie dla nas wymyślić tytuły produktów, pomysły na produkty, opis produktu, nie musimy tego już zlecać. Jest w stanie dla nas stworzyć nawet słowa kluczowe, jeżeli chodzi o produkt, który sobie wymyśliliśmy, bądź o produkt, który wcześniej ChatGPT dla nas stworzył. On jest w stanie dla nas stworzyć na przykład pięć, dziesięć pomysłów na produkty, następnie stworzy dla nas opis produktu oraz właśnie słowa kluczowe. Jest w stanie zrobić oczywiście o wiele, wiele więcej. Co ważne, możemy zadawać mu pytania czy polecenia po polsku i on będzie nam wypluwać tytuły, pomysły i tak dalej już gotowe po angielsku.
Gdy już mamy gotowy pomysł na produkt, tytuł produktu sobie wybierzemy oraz opis, musimy przejść do kwestii graficznej oraz do kwestii wnętrza produktu. Ja osobom początkującym polecam stworzenie prostych produktów, które są na przykład prostymi produktami w formie zeszytu, tak, gdzie środki sobie można kupić w internecie bądź nawet pobrać za darmo, a przy pomocy narzędzi takich jak A I, czyli sztuczna inteligencja, możemy sobie wygenerować na przykład okładki czy pomysły na okładki dla tego typu produktów. Bardzo popularnym narzędziem jest Midjourney, który jest w stanie dla nas stworzyć tak naprawdę wszelkiego rodzaju grafikę. Oczywiście nie chodzi tylko o Amazon K D P, ale o wiele różnego rodzaju produktów, tak, i pomysłów na grafikę czy zarabianie w sieci, ale tutaj możemy sobie stworzyć dowolną grafikę, dodać do niej napis i mamy gotową właśnie grafikę, na przykład na okładkę, ale też na wnętrze danego produktu. Co więcej, chatgpt jest w stanie dla nas stworzyć treść takiego produktu. Jeżeli chcemy stworzyć na przykład książeczkę z żartami dla dzieci, to chatgpt jest w stanie dla nas wygenerować nieskończoną ilość na przykład treści dla takiej książeczki, tak? Czyli jeżeli mówimy o żartach, o jakichś historiach, o nawet bajkach, o tekstach piosenek, poezji, jest dla nas w stanie ta sztuczna inteligencja to wygenerować, a to dopiero początek jej możliwości, ponieważ z każdym dniem staje się ona mądrzejsza. Midjourney dla osób początkujących, które dopiero startują, jest całkowicie darmowe. Jeżeli Wam się spodoba, możecie sobie wykupić subskrypcję. Kolejnym ciekawym narzędziem jest Dolly, który też tworzy właśnie grafiki oparte na sztucznej inteligencji. Wystarczy mu wpisać na przykład, tak jak w tym wypadku, Books for Kids with Animals i taka sztuczna inteligencja tworzy dla nas przykładowe okładki. Możemy na niej na przykład tylko zmienić napis i mamy gotowe okładki, czy też grafiki dla środka produktu. Cały proces tak naprawdę możemy podzielić na trzy proste kroki. Pierwszy to jest wymyślenie pomysłu na produkt, drugi to jest stworzenie przy pomocy sztucznej inteligencji tytułu, opisu oraz ewentualnego wnętrza czy treści danego produktu. Trzecim krokiem jest wydanie tego produktu na Amazon K D P i cieszenie się dochodem pasywnym. Oczywiście mogą być to inne platformy print on demand, takie jak Amazon Merch bądź Redbubble. Jest tych platform naprawdę dużo i możliwości sztucznej inteligencji są naprawdę nieograniczone, ale w tych trzech prostych krokach możemy stworzyć swój własny produkt prosty bądź bardziej skomplikowany i wrzucić go na platformę Amazon K D P, gdzie jest dostępny dla milionów klientów na całym świecie, szczególnie na rynkach najbogatszych, takich jak U S A, Kanada, Europa Zachodnia. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak zarabiać na Amazon K D P, zapraszam Was serdecznie na w pełni darmowy webinar, gdzie pokazuję krok po kroku, jak ta platforma działa i jak Wy też tam możecie zarabiać. Pod filmem znajduje się link, sprawdźcie sobie termin szkolenia i tam możecie się zapisać. I do zobaczenia. Dzięki.